Witam, dzisiaj zapraszam na ulubieńców stycznia. Mam kilka rzeczy do pokazania i mam nadzieję, że Wam się spodobają. Praktycznie wszystkie z tych rzeczy mam nałożone, żeby móc Wam od razu pokazać efekt. I właśnie ten krem dużo osób właściwie polecało na YouTube. Ja tak nie byłam do końca przekonana, ale bardzo, bardzo cieszę się, że udało mi się go przetestować, ponieważ jest on bardzo tani. Ja go używam od listopada, a zużycia w ogóle praktycznie nie widać. Poza tym daje bardzo ładne takie mokre wykończenie, na czym mi osobiście zależało. Nie każdemu może to przypaść do gustu, jednak ja mam skórę suchą, wręcz matową i ja lubię po prostu rozświetlenie na tej buzi. Wydaje mi się, że to wygląda tak zdrowiej i po prostu ładniej, także ten krem zdecydowanie warto przetestować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Następna rzecz z kolorówki to róż, róż Bourjois, który dostałam w okresie świątecznym i to jest numer dziewięćdziesiąt pięć. Piękny róż, świetnie się go nakłada, świetnie się utrzymuje właściwie cały dzień. Również mam go delikatnie dzisiaj nałożonego, jednak właśnie nie, nie nakładałam go dużo, żeby ten efekt był taki dosyć naturalny. To jest róż, który ma w sobie złote drobinki, bardzo ładnie pachnie, jak jakieś drogie perfumy, powiedziałabym. Naprawdę ten zapach bardzo przypadł mi do gustu. No i nie widzę tutaj nic, co mogłabym powiedzieć o nim negatywnego. Jest po prostu dla mnie idealny. Cienie, które bardzo polubiłam z tego względu, że właściwie mamy tutaj jedną taką małą paletkę, dzięki której możemy zrobić zarówno makijaż dzienny, jak i wieczorowy. I to jest Inglot z tej serii trójeczek. Wykończenie mają one perłowe i kolor to pięćset osiemdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy taki szampański, szampańskie złoto, bym powiedziała, brąz z złotymi drobinkami i taki bardzo, bardzo ciemny czekoladowy również, który posiada w sobie złote drobinki. Jeśli nie lubicie drobinek, no to nie będzie to oczywiście trójeczka dla Was, ale dla tych, którzy lubią właśnie tego typu produkty, to naprawdę ja jestem zachwycona jakością tych cieni, utrzymują się one u mnie cały dzień. Poza tym kolory bardzo ładnie są napigmentowane, no świetne. Kredka właśnie, kredka na linię wodną, jest to pięćset trzynaście In The Nude z serii Scandaleyes Rimmel, oczywiście wykręcana, tak niweluje zaczerwienienie oczu, bardzo ładnie rozświetla spojrzenie, jest takim dopełnieniem makijażu, bardzo mi się ona podoba i też ją kupiłam w jakiejś promocji za dziesięć złotych, także normalnie nawet za cenę dwudziestu bym ją kupiła, dlatego że ta kredka utrzymuje się cały dzień, nie trzeba jej poprawiać. Jeśli nałożymy ją około dziewiątej, to ona o dziewiątej wieczorem jeszcze będzie widoczna. Oczywiście można poprawić, jeśli chcemy mocniejszy efekt, ale tak na dzień na pewno Wam się przyda i jestem bardzo zadowolona. Jestem jeszcze ciekawa, jak u mnie sprawdzi się biała kredka, także myślę, że teraz może kupię białą, ale do tej myślę, że będę wracać.
Błyszczyk, który jest moim odkryciem chyba tamtego roku w ogóle. Ja go kupiłam w listopadzie, więc tak powiedzmy końcówki roku. Dzisiaj mam go również nałożonego. Piękny błyszczyk, to jest seria Eveline Lovers i kolor to jest... Hmm, zobaczymy, czy tutaj coś będzie. O, sześćset siedem. To był chyba jedyny akurat z tej serii błyszczyk, który nie miał w sobie żadnych drobinek. Jest to taki brudny róż. Pięknie wygląda na ustach. Kupiłam go też mojej koleżance, która jest po prostu również nim zachwycona. Jedyny jego minus, chociaż dla mnie to nie jest za duży minus, jednak wiem, że niektórzy bardzo nie lubią, jeśli błyszczyki się kleją, jeśli włosy się do nich kleją, no z tym tak jest. No jednak coś za coś. On u mnie rzeczywiście świetnie się sprawdza. On również nałożony czasem na początku wygląda, jakbyśmy mieli suche skórki czasem, ale on zaraz jakby nawilża te usta dodatkowo i w ogóle robi taką jednolitą taflę, no po prostu uwielbiam go i naprawdę za tą cenę myślę, że również warto przetestować. On ma taki aplikator w gąbeczce, bardzo zresztą wygodny do nakładania. Pachnie, właśnie teraz odkręciłam, mi się przypomniało, pachnie pięknie, owocowo, także myślę, że fajny, fajny kosmetyk za niską po prostu cenę. Lakiery do paznokci. Lakiery, po które kiedyś bym w ogóle <laughs> nigdy nie sięgnęła, ale ostatnio Babs, na pewno znacie Babs, korzysta właśnie z lakierów, z top coatów właściwie mm, brokatowych i tak uznałam, a zobaczę sobie, jak to u mnie właśnie będzie wyglądało. Właśnie mam na tych y, palcach niektórych srebrny lakier nałożony sam. Bardzo ładnie pokrywa tą płytkę, nie ma czegoś takiego, że mamy duże prześwity. Oczywiście to są dwie warstwy, ale myślę, że jak na dwie warstwy tych lakierów to i tak jest nieźle. Aha, i nie wiem, czy powiedziałam, to jest seria Life i to są lakiery wyprodukowane dla Super-Pharm, więc wydaje mi się, że tylko tam po prostu można je dostać. Jeden to jest złoty czterdzieści siedem, drugi srebrny trzydzieści dziewięć. Bardzo mi się podobają, jednak zmywanie tych lakierów, no, <laughs> troszeczkę się przy tym namęczycie, ale myślę, że warto i naprawdę one były bardzo tanie, jakoś koło dwóch złotych kosztowały, także do przetestowania, jeśli macie ochotę spróbować właśnie lakierów brokatowych, myślę, że super. Ja z kremami do rąk mam całe po prostu historię, dlatego że bardzo nie lubię właśnie takiego uczucia, że coś mamy na rękach. I znalazłam właśnie dużo kremów, o których zresztą mówiłam w jakichś zeszłych ulubieńcach, które się szybko wchłaniają i rzeczywiście tamte dalej lubię, ale ten dodatkowo świetnie nawilża. Nawilża jak taki właśnie krem, który pozostawiłby warstwę, coś w tym stylu. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi mniej więcej chodzi. Ale właśnie wsiąka i nie mamy go w ogóle na rękach. To jest Dermedic Linum Emollient, regenerujący krem do rąk. Skóra sucha. I on po nałożeniu, to jest właśnie tak, on ma taką śmieszną konsystencję, bo wygląda no jak taki zwykły biały krem. Jeśli zaczynamy go rozcierać, to mamy wrażenie, jakbyśmy rozcierali wodę. Później przez chwilę jest taka warstwa tego kremu, że czuć tak, że mamy ten krem nałożony, a za chwilę po prostu on wsiąka i zostaje, zostaje nam tylko taka nawilżona skóra. Jest to <laughs> naprawdę Dziwne uczucie, ale bardzo lubię go stosować i zauważyłam po miesiącu stosowania bardzo dużą poprawę tutaj skóry rąk. Są one nawilżone, nie są w ogóle popękane, no jest świetny, jest świetny. Aha, i jeszcze jeśli macie właśnie jakieś malutkie ranki czy coś, to on właśnie nie piecze, tak jak niektóre kremy, także to jest również, myślę, że jego dodatkowy atut. Ostatnia rzecz to lokówko-suszarka, którą, której jest test na kanale, podlinkuję Wam go na dole. Jeśli chcę, żeby te włosy były wygładzone, w miarę proste, to użycie tego, jak możecie zobaczyć zresztą na tym filmiku, efekt jest po prostu świetny. Naprawdę włosy są wygładzone, niemal proste. Uwielbiam <laughs> właśnie ten gadżet. Jeśli macie problem z puszeniem się włosów, to właśnie tego typu urządzenie bardzo Wam ułatwi ich stylizację. To są wszystkie rzeczy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam na, za tydzień w niedzielę na filmik z zakupami. Kolejne promocje były jeszcze dostępne, więc coś jeszcze kupiłam. Także jeśli macie ochotę, to właśnie subskrybujcie, dajcie kciuki w górę i do zobaczenia w następnym filmiku.